Witam serdecznie w serii 30 rakowych faktów, serii rozrywkowej z ciekawostkami o państwach, miastach, ludziach i językach, przedstawionymi w sposób całkowicie subiektywny i groteskowy. Ostatni odcinek obejrzało tyle osób, a doceniło i zrozumiało tyle. Zanim zaczniemy, upewnij się, że subskrybujesz ten kanał i śledzisz na mediach społecznościowych. A teraz łapa w górę i lecimy z faktami. Zacznijmy od geografii. Albania leży tutaj i zaśmieca około 29 tysięcy km2 powierzchni Europy. Graniczy z Grecją, Macedonią Północną, czy tam, jak to się ostatnio nazywa, Czarnogórą, Od strony zachodniej Albanię podmywa Morze Adriatyckie, a po jego drugiej stronie Włosi. Włochy. O nich później. Albańskie wybrzeże krajobrazem bardzo przypomina to chorwackie, poza faktem, że w przeciwieństwie do Chorwacji ma nie 1000, ale zaledwie 13 wysp, z czego większość jest tylko wystającymi z morza rafami i ma nie więcej niż kilometr kwadratowy. Co ciekawe, jedna z nich nazywa się Kune, czyli dokładnie tak jak chorwacka waluta. No dobra, nie dokładnie, bo czyta się kun. Kun zresztą w Chorwacji też niedługo nie będzie. Albanię zamieszkuje około 3 milionów Albańczyków. Obecnie więcej Albańczyków mieszka poza jej granicami niż w obrębie. U samych tylko sąsiadów mieszka już ich drugie tyle. Do tego trzeba jeszcze dodać Austrię, Australię, Anglię, Niemcy, Amerykę i inne. Szacunki albańskiej diaspory wahają się na świecie od 7 do 10 milionów. Nikt jednak nie wie dokładnie ile, bo część etnicznych Albańczyków mieszkająca w innych krajach przyjmuje obywatelstwo kraju, w którym mieszka. Z tego właśnie powodu nie można wkładać Albańczyków do jednego wora. Na przykład pod kątem popularnych w tej serii narodowych śmieszków, przywar, stereotypów. Inni zupełnie będą rdzenni ujarzmiani zaborami, komunizmem Albańczycy z Albanii, a inni Albańczycy z radykalizującego się Kosowa, jeszcze inni niezmiernie pracowici Albańczycy z krajów, gdzie wyemigrowali. Otwierają kebaby, lodziarnie, restauracje, plantacje. No plantacje raczej robią tylko u siebie. O tym też później. My jednak będziemy dzisiaj mówić o tej albańskiej Albanii, kraju mercedesów, mafii, narkotyków i bunkrów. Najpierw trochę historii. W starożytności tereny dzisiejszej Albanii zamieszkiwali Ilirowie. Ostatecznie weszli w konflikt z Rzymianami, a w 395 Albania stała się częścią Bizancjum. W IV, V, VI wieku kilkakrotnie Albanię najeżdżały ludy germańskie, ale zawsze jakoś się wycofywały.
Między najazdami życie toczyło się normalnie. W X wieku dużą część Albanii podbili Bułgarzy. Wiek później Bizantyjczycy, Nomadowie, a następnie znowu Włosi. Bizantyjczycy znowu wypędzili Włochów, ale w XIV wieku Albania została podbita przez Serbów, którzy stracili nad nią kontrolę w 1355 roku. Pojawiło się nowe zagrożenie – Turcy osmańscy. I tu już nie było tak łatwo. Pod panowaniem tureckim niektórzy Albańczycy przeszli na islam, chociaż chrześcijanie wciąż mogli praktykować swoją religię. Rządy tureckie były stabilne, jednak pod koniec XIX wieku w Albanii rozwinął się silny ruch niepodległościowy. Żadne najazdy nie osłabiły silnego ducha narodu i gdy w 1912 roku Imperium Tureckie podupadło, Albańczycy wykorzystali swoją szansę. To nie był jednak koniec najazdów. Albania ponownie trafiła pod panowanie włoskie, potem komunistyczne, rosyjskie, a nawet chińskie. Komunizm. Zatrzymajmy się na chwilę nad tym albańskim komunizmem. Przez cały ten okres krajem rządziła marksistowsko-leninowska albańska partia pracy, na której czele stał Enver Hoxha. Ograniczając podróże i wydawanie wiz, spowodował, że socjalistyczna Albania stała się jednym z najtrudniejszych krajów do odwiedzenia oraz opuszczenia, porównywanym do Korei Północnej. W dodatku Hoxha w 1967 roku ogłosił Albanię krajem ateistycznym. Był to pierwszy na świecie ateistyczny kraj. Hoxha miał też obsesję na punkcie komunizmu tak wielką, że zerwał kontakty z komunistycznymi mocarstwami tamtych czasów, czyli Jugosławią, Chinami, a nawet ZSRR, bo uważał, że nie są komunistyczne wystarczająco. Hoxha miał też inną obsesję. Bliżej nieokreślonego wroga, który miałby napaść Albanię i ukraść no właśnie nie wiadomo co, bo niczego nie było. A Albania była najbiedniejszym krajem w Europie. By ukryć się przed tym wrogiem, Hoxha budował bunkry, które no właśnie są być może najdziwniejszym powodem do sławy tego kraju. Albania ma pomiędzy 173 a 750 tysięcy bunkrów. Nikt dokładnie nie wie ile, bo część jest zburzona, rozkradziona przez złomiarzy, zagospodarowana przez mieszkańców, którzy wykorzystali je na domy, schowki, kawiarnie czy nawet muzea. Wraz z upadkiem komunizmu w 1991 lokalny reżim również upadł, a Albania w końcu otworzyła swoje drzwi dla reszty świata. Otworzyła też wiele innych drzwi. Albańczycy swego czasu słynęli z łatki złodziei samochodów. Były nawet anegdoty wśród Niemców, którzy śmiali się przez łzy, że jeżeli nie mogą znaleźć swojego samochodu, to niech poszukają go w Albanii. Ewentualnie też w Polsce, można by dodać.
Albańczycy mieli łeb do interesów i chociaż prowadzenie legalnych biznesów było bardzo utrudniane, to nielegalne kwitły w najlepsze. I to dosłownie kwitły, bo na przykład Lazarat, mała wioska w południowej Albanii, była kiedyś uważana za konopną stolicę Europy, produkującą około 900 ton marihuany rocznie. W 2014 roku władze przejęły kontrolę nad wioską po pięciodniowej strzelaninie z mocno uzbrojonymi mieszkańcami. Oficjalnie wioski już nie ma, ale jakimś cudem wciąż Albania pozostaje największym dostawcą tej używki w Europie. Sama przyznam, że najlepszą Obok nielegalnych biznesów, drugim filarem albańskiej gospodarki są przelewy finansowe od rodziny z zagranicy. Oczywiście trochę wyolbrzymiam, ale migracja w latach 1991-2000 stanowiła 18% i faktycznie napędzała gospodarkę. Bieda przez tak długi czas doskwierała Albańczykom tak bardzo, że gdy w końcu poczuli pieniądz, zaczęli inwestować przede wszystkim w swój wizerunek, manifestując swój dobrobyt znanymi markami. Znanymi, ale domaczymi! Bo na albańskich targach na całym świecie znajdziesz wspaniałe światowe marki takie jak Hike, Adibas czy moja ulubiona Versace. Największym wyznacznikiem luksusu stały się jednak Mercedesy. Jeżeli byłeś w Albanii, to wiesz, że Mercedesy są tam po prostu wszędzie. Jakby nie było zupełnie innych samochodów. To, że Albańczycy uwielbiają swoje Mercedesy, wcale nie oznacza, że potrafią nimi jeździć. Więc lepiej rozejrzyj się w obie strony przed przejściem przez ulicę jednokierunkową. Zwłaszcza uważajcie na rondach, gdzie czasem ktoś po prostu skróci drogę i pojedzie w lewo. Klakson może tu oznaczać dzień dobry, do widzenia, przepraszam, dziękuję, wypalaj. Zasada na ulicy jest jeszcze jedna. Pierwszeństwo ma większy i droższy. Jazda w Albanii wymaga dużo cierpliwości i koncentracji, a sygnalizacja świetlna to tylko wskazówka. Chociaż, czy można ich za to winić? Pod rządami komunistów prywatne posiadanie samochodów zostało zakazane, więc tylko osoby z partii i niektórzy biznesmeni mogli posiadać samochód. Reszta do przemieszczania się używała rowerów lub powozów konnych. Swoją drogą tych ostatnich jest tutaj wciąż sporo. Jeżeli były jakieś samochody, to faktycznie każdy mógł jeździć jak chciał, a zasad ruchu drogowego nie miał ich kto nawet uczyć. Albańczycy nie tylko denerwująco jeżdżą, ale też denerwująco parkują. Służą im do tego migacze, które pozwalają zaparkować bezproblemowo wszędzie. To nie tylko albańskie, ale typowo bałkańskie, chociaż tutaj to akurat plaga.
Rozmawiamy o Albanii już dobrych kilka minut, a właściwie nie omówiliśmy nazwy tego kraju. Dlaczego Albania? Czy chodzi o albinosów? Czy naprawdę tak powinniśmy nazywać ten kraj? Jeśli chodzi o słowo Albania, było ono używane historycznie przez mieszkańców i wszystkich innych, przynajmniej do czasów średniowiecza. Nie jest jasne, w jaki sposób nazwa zmieniła się na który oznacza krainy orłów, bo właśnie tak Albańczycy mówią sami o swoim kraju.
Shqipëria.
Symbolem narodowym krainy orłów jest oczywiście flaga przedstawiająca bizantyjskiego dwugłowego orła z 25 piórami na cześć 25 bitew Skanderbega z Turkami. Warto to podkreślić, byście przypadkiem nie pomyśleli, że ptak z flagi przypomina nietoperza, bo jest ich tu naprawdę sporo i pod względem liczebności, jak i różnorodności gatunkowej. Jeśli chcecie poczuć trochę grozy, to polecam wycieczkę do jaskini Pulembas. Tam na pewno usłyszycie ich złowieszczy dźwięk. Pochodzenie języka albańskiego jest kwestią sporną. Jest bowiem jednym z trzech zachowanych języków indoeuropejskich obok ormiańskiego i greckiego. Język dla mnie kompletnie niezrozumiały. No ale nic, zawsze przecież jest mowa ciała. No i tutaj też muszę Was zawieść, bo nawet albańska mowa ciała różni się od naszej. Kiwanie głową oznacza nie, a potrząsanie oznacza tak. Zaś albańskie słowo oznaczające nie to jo. Jak na Kociewiu. Jakie są albańskie kobiety? Na pewno to kobiety bardzo piękne, zadbane. Uważajcie jednak, by nie stracić dla nich głowy, bo mogłoby się to faktycznie skończyć straceniem głowy. Co ciekawe, zauważyłam, że w albańskiej kulturze ogromna uwaga przywiązana jest do wyglądu kobiet. Blichtr, przepych, widoczny na przykład na sukniach na zaręczyny, sukniach ślubnych. Samych salonów właśnie ślubnych jest tutaj mnóstwo. Również gwiazdy występujące w TV mają przesadnie zrobione ubrania, przesadny make-up, no i niemożliwej długości rzęsy. Niemożliwie napompowane wszystko to, co kobiece. Albańczycy mają według mnie typową aparycję przestępczą. Jest jeszcze coś w albańskich facetach, czego nie zauważyłam u przedstawicieli tej płci innych narodów. Dziwne podwijanie koszulki na dworze. Skąd to się wzięło? Nie wiem. Ale jeżeli tutaj trochę pożyjecie, popodróżujecie, to często to właśnie zauważycie.
Gapisz mi się na bebech? Zerknąłem tylko.
Typową przedstawicielką kobiety Albanki jest na przykład Dua Lipa czy Rita Ora. Na przeciwległym biegunie wyrażania kobiecości jest zaś
Agnes
Czyli Matka Teresa. Ale chwileczkę, bo jest jeszcze jeden Albańczyk, który no właśnie Albańczykiem nie jest. W Albanii o królu Albanii Popku nie słyszano wcale. Króluje jednak tutaj kult Busha. Ulice, place, budynki nazywane są jego imieniem. Ale nie tylko. Ogólnie panuje kult Amerykanów. To, że Albańczycy lubią Amerykanów, jest zrozumiałe. Ale dlaczego Amerykanie tak bardzo lubią Albańczyków? Drugie, co do wielkości złoża ropy na Bałkanach, znajdują się w Albanii. Według Instytutu Energii Europy Południowo-Wschodniej Albania jest największym producentem ropy naftowej na Bałkanach Zachodnich. Albania jest oceniana jako jeden z najbogatszych krajów Europy w zasoby węglowodorów na lądzie. Jest też jednym z wiodących krajów produkujących i eksportujących chrom. Znana też jest z produkcji węgla, niklu, miedzi, a Kosowo znane jest w obfitość złóż metali rzadkich. Za czasów Jugosławii był to największy kompleks górniczy, w którym wydobywano m.in. rudy srebra, cynku, ołowiu. Niektórzy twierdzą, że są tam też rudy uranu i złota. Rozjaśniłam Wam już trochę sprawę bałkańskiej geopolityki, tak dużego zainteresowania Kosowem? Albania to kraj wybitnie świecki, ateistyczny, chociaż jak próbują ocenić znawcy, mniej więcej 70% to muzułmanie. Jest jednak tutaj więcej kościołów niż meczetów. Czy naprawdę Albańczycy wierzą w Boga? Pozostawiam ich samym. Prawdą jest jednak, że wierzą w przesądy, a tych jest tutaj bardzo dużo. Będąc w Albanii zauważyliście kiedyś dużo dziwnych kukieł, lalek, jakby strachów na wróble? Miejscowi wierzą, że umieszczanie stracha na wróble na terenie posiadłości podczas jej budowy powstrzyma zazdrość sąsiadów. Tradycja ta jest również postrzegana jako coś, co ma przynosić szczęście. Prawdopodobnie nie wiedzieliście, ale Albania to jeden z krajów europejskich o ogromnej historii uprawy winogron. Winogrona uprawiano tu już w epoce lodowcowej, a najstarsze nasiona znalezione w Albanii mają do 6000 lat. W kraju, w którym mieszkają 3 miliony ludzi, rocznie produkuje się tylko około miliona butelek, czyli mniej niż jedna butelka na głowę człowieka w wieku alkoholowym. No dobra, to co oni robią w takim razie z tą ogromną ilością winogron, jeśli nie wino? Coś o wiele lepszego, czyli raki. Coś podobnego do rakii. Raki to staroświecki bimber, który znajdziesz w większości barów. A jak Albania, jak Amerykanie, jak alkohol, jak Aborcja. I tu przykry fakt dotyczący tego zabiegu. W Albanii istnieje coś takiego jak aborcja selektywna ze względu na płeć. Jest to jeden z tylko dwóch krajów na świecie, który na to pozwala. W praktyce zabiegi aborcji dostępne są łatwo i bez zbędnych formalności, mimo iż formalnie aborcja na żądanie dostępna jest tylko do 22 tygodnia ciąży. Tylko śmieci. Albański klasyk. Oprócz ogromnej gościnności, otwartości, hojności, rodzinności, wielkoduszności, towarzyskości, uczynności, dobroczynności, nierozerwalnym elementem kultury albańskiej jest śmiecenie. Zwyczaj praktykowany też w innych miejscach, w których żyją Albańczycy. Z czego to wynika? Nie wiem. Wszak w każdym albańskim domu, w którym byłam, było czysto, miło i przytulnie. Prawdopodobnie to spadek Homo sovieticus, bo przecież takie śmietniska były też w Polsce. No dobra, nie, takich nigdy nie było. Jak to już w bałkańskich krajach bywa, Albańczycy oczywiście dużo palą. W tym kraju dorosła osoba pali średnio 93 papierosy miesięcznie. To i tak zaniżone statystyki. Strefy dla niepalących po prostu nie istnieją. Chociaż palenie zabronione jest w transporcie publicznym, to ludzie zazwyczaj go respektują. Szokiem było dla mnie, kiedy nawet w pięciogwiazdkowych hotelach w strefie wellness musiała wisieć plakietka zakaz palenia. Jeżeli będziesz podróżować do Albanii, to prędzej czy później wpadnie Ci w ucho słowo kanun, czyli zbiór tradycyjnych albańskich praw zwyczajowych, które regulowały wszystkie aspekty życia albańskiego społeczeństwa. Co ważne, był to system przekazywany ustnie. Dzisiaj jednak najbardziej znaną częścią kanonu jest tak zwane prawo krwi, czyli morderstwo honorowe. Przez swoją kontrowersyjność najbardziej właśnie ta część kanonu jest bardzo znana. Dziś za krwawą zemstę albańskie prawo przewiduje 40 lat więzienia. Jest jednak jedno miejsce na północy Albanii, gdzie wciąż jeszcze zdarzają się przypadki honorowego morderstwa. To miejsce to Góry Przeklęte. Góry Przeklęte znają wiele legend, w których trup sieje się gęsto. Wyobraźnię mogą pobudzać też krajobrazy, nieprzejednana, niedostępna przyroda i były tereny wojskowe, bo kiedyś przez sam szczyt Gór Przeklętych przebiegała granica pomiędzy Jugosławią a rajem komunistycznym Envera Hodży, gdzie właśnie stało uzbrojone wojsko mające zapobiegać komuś, kto chciałby z tego raju uciec. O Górach Przeklętych i legendach z nimi związanych opowiem w jednym z przyszłych odcinków, dlatego upewnij się, że subskrybujesz ten kanał.
Dużo jest jeszcze rzeczy, o których mogłabym powiedzieć, bo Albania i Albańczycy to temat tak obfity w ciekawostki, że równie dobrze dzisiejszych rakowych faktów mogłoby być 300, a nie 30. Jednak tutaj postawię kropkę. Albania to kraj, który koniecznie musicie odwiedzić i poznać, a przede wszystkim doświadczyć i posmakować. To kraj kontrastów, gdzie skrajna bieda spotyka się z bogactwem. Hojność i gościnność z surowością honorowych morderstw. Brutalność mafii z dobrotliwością osób mieszkających na wioskach. Piękno natury ze szkaradztwami wysypisk. Nie da się odwiedzić Albanii i pozostać na nią obojętnym. Mam nadzieję, że mój materiał Was do tego zachęci. A o pozostałych ciekawostkach będę mówić w następnych materiałach wideo. Możesz też posłuchać rozmowy z prowadzącą vloga Moja Albania. Zachęcam do odwiedzenia tej strony. A teraz upewnij się, że udostępnisz ten materiał na Wykopie, Facebooku i innych mediach społecznościowych, bo w ten sposób najbardziej pomagasz mi w rozwijaniu kanału.